Przyszła pora, by się dowiedzieć, czy pod drogą dostępową rzeczywiście znajduje się złoto.
Well, you're the new guy.
Ty jesteś tym nowym szefem.
Yeah, well, we have to play catch up. New guy.
Trochę mu pomogłem.
Yeah, you're the new guy.
What's up?
Jak się macie?
Hey, Juan, how you doing, buddy?
Oh, you know, another day, another dollar.
Dobrze.
How you
Yeah,
There you go.
doing?
yeah, yeah.
Pretty good, man.
Nie mam powodu do narzekań.
But things are going good, yeah?
Yeah, I mean, well, that all depends on what you tell
Mój humor zależy od
Yeah,
us here and how much gold we
wysokości
I don't, I don't
have.
urobku.
wanna jinx us or anything, but yeah.
Nie zapeszajmy.
You know, we just need to hit that seven hundred ounce target and, you know, move Big Red over to Mud Mountain.
Musimy wydobyć siedemset uncji i przenieść się na Błotną Górę.
And you're doing good down there, huh, T?
I'm glad I could help Mitch out for a couple days.
Cieszę się, że mogłem cię wesprzeć.
Glad you're able to come down and help us out.
Cieszę się, że to zrobiłeś.
Thanks for coming up, man.
Well, you wanna see how we did with your first week without Parker?
Chcecie zobaczyć, jak wam poszło bez Parkera?
Let's see it.
Syp.
Okay, Tyson, we're gonna do you.
Tyson Leach. Do tej pory ekipa wydobyła już dwa tysiące osiemset uncji.
twenty, forty, sixty, eighty, a hundred, one twenty, one forty,
Połowę tego, co w zeszłym roku.
one fifty-two point one.
sto pięćdziesiąt dwie i jedna dziesiąta uncji. Warte dwieście siedemdziesiąt trzy tysiące dolarów.
It's not bad.
No.
Nieźle.
Okay, Mitchell.
Teraz kolej Mitcha.
Hopefully there's a lot of gold in that pan.
Well, hopefully, yeah.
Widzę sporo złota. Oby. Mitch potrzebuje, by Big Red dawał trzysta pięćdziesiąt uncji tygodniowo, jeśli ma pokryć koszt pracy na Błotnej Górze i sprostać wymaganiom Parkera.
two twenty, keep her going.
Syp.
That's all I got right there.
To wszystko.
two eighty-one point five five.
dwieście osiemdziesiąt jeden i pięćdziesiąt pięć setnych uncji. Pół miliona dolarów.
Oh, that's it.
You know, if we didn't do the road extension, man, I think we'd come up way short.
Gdybyśmy nie rozkopali drogi, mielibyśmy gorszy wynik.
But your next cleanup's gonna be critical.
Wszystko zależy od kolejnego płukania.
But I think you made a really good call on opening up that road.
Podjąłeś słuszną decyzję, zrywając drogę.
I think Parker would be proud of the ways you guys handle these things, right?
Parker byłby zadowolony z tego, jak sobie poradziliście.
Well done, young man.
Dobra robota!
All right, nice job.
Good job, good job.
Yeah. See you uh, next week.
Widzimy się za tydzień.
All right.
You know, by doing that road extension, it uh, got us a lot closer to where we need to be.
Zerwanie drogi pomogło nam znaleźć się bliżej celu.
You know, I mean, we're definitely a team around here, but we got a long ways to go.
Jesteśmy zgraną ekipą, ale przed nami sporo pracy.